Czerwony Myers jest po prostu czerwonym Myersem.
Nie, Myers to jest taka postać, którego same perki potrafią tak zmienić rozgrywkę na niego.
Nie grasz innymi, tylko jego perkami.
Jego perki są zarąbiste.
Dobra, to ten numer jeden.
E, czemu ja widziałem hak? Aha, dobra mapa.
Yy, mapa.
Cześć, siemanko, witam ponownie.
What a perfect night.
Witam w kolejnym filmiku i co? Ja zapraszam was do subskrypcji i oglądania. Dzięki wielkie.
Lease girl, I'm going to fire my gun now, and the bullet will rip through your lungs before it hits the maggot
O Boże, ale mi cofło.
Wow, ale dzisiaj trzeci bot wleciał.
vampire's heart. Do you want to come with me? I can't force you into this. The decision has to be made of your
Ale
Cześć, który? To ja.
own free will.
geniusz. Ale próbuję.
So make the choice.
Nie jestem.
H O S S zero zero trzysta dwanaście podkreślenie li li został Helsing Crew.
Ty pa! Wszedł mi obserwujący. Co się dzieje?
Akulart, widziałam cię.
Ja chyba ciebie też gdzieś.
Ja go nie słyszę.
Eee, tam, tam coś było różowego. O, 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 chyba ruinę znalazłem. To mogę tu zrobić.
Halo?
I tu zaraz jest obok ruina. Nie, już mi usunęło obserwującego. <laughs>
O, jest Wiktor.
Dobrze, on będzie czerwony, zrage'uje, potem mu sprzedajesz kopa.
A ja nadal szukam, kto tam ten. Jakiś typ. Uciekł. Hm.
Cześć, zieloni!
Ja nie lubię tego brzydala małego.
Eee, to to nie jest problem.
O!
I znowu, ej, mam déjà vu. Ej, bez ja, ale mi lagło. Mi zrzuciło Wiktora na dół, mimo że tutaj dziury nie ma.
On cię zostawił?
Wisi. Co jest? Szczerze, moglibyście chyba teraz...
Więc co nie pytaj mnie, ja się zgubiłem na tej mapie teraz.
Dobra, wiem gdzie ona...
Tak pierwszy raz w życiu się kurde na niej zgubiłem.
Gdzie... Dobra, generalnie tak. Ruszył Wiktorem. On stoi obok... Zaraz obok właśnie mnie. Chciałem powiedzieć.
Tym dużym, co nie?
Tak. Właśnie wyszedł, poszedł w lewo. Więc teraz jak ktoś szybko wbiegnie, to damy radę.
Nie, bo on od razu, dos- bo dostaje ta osoba od razu one shota.
On ma mnie zdjąć.
Więc teraz seans.
Uciekaj jak najdalej w ten.
Run! Dum, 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 dum.
Chodźmy do góry w ogóle i ty mnie osłaniasz, a ja cię leczę.
O!
A nie, nie dostałem, dobra, to mogę cię leczyć po prostu.
E, tam jest ruina przed nami, dokładnie. Za tymi drzwiami.
Przed nami w sensie?
Ruina tu jest, albo jakieś inne świecące się gówno.
A, kubulek jeszcze.
Tak, to będzie ruina. Tylko ja nie wiem, gdzie wy to widzieliście.
No tu.
Kojarzycie ten zeskok do piwnicy? W sensie do tej łazienki takiej?
Totem tu jest.
To jest zwykły.
No, ale z- widziałem go. No.
Ej.
Czekaj. Słyszę go.
Widzę po drugiej stronie, tak?
Ja nie wiem, ile już jest zrobiony.
E, ja jeden.
A, dobra, widzę go.
A nie, dwa zniszczyłem se.
Widzę go, tą dużą rusza się. O nie, Wiktor!
Kurde, zniszczony tu został ten totem, czy ja go nie widzę?
On próbuje mnie złapać, nie może. O nie! Trafił.
Cyk, cyk, cześć Amane. Co tam u ciebie, jak tam? Cyk, cyk, marcheweczka. Blisko. A nudno? Albo piątek to i nudno.
I znowu Wiktor.
Nie wiesz co robić.
Niech ktoś mi kurde powie, że Wiktor wcale, a wcale nie jest kurde super szybki.
Wypuśćcie Wiktora na
Znaczy ten, nie chodzi mi o prędkość, tylko że się nie odnawia szybko. dziewięćdziesiąt sekund, no chyba kurde w tym śnie.
Sorry, przeczytałem.
Hmm.
Sorry, tak było na Wikipedii.
<laughs> Ale powiem ci szczerze, jakby to było dziewięćdziesiąt sekund, to to by było taki useless.
No to co?
Na dole ktoś kręci? A nie tutaj.
Tak.
Tutaj, tutaj, przy mnie.
Ja kręcę jednego na dole.
Pokręcę tu trochę.
Tokio Gula, bo zacząłeś ostatnio? O proszę.
Jestem przy palecie jak coś. I stoi tutaj tym gnojem.
Poczekaj, przyciągnę go trochę.
Tak wiem, wspaniały ja.
Idzie tutaj chyba.
Ta. Dziwne.
Ta, Wiktorią.
Widział, że strzeli... Widział, że strzelam generatorem, popatrzył się na niego, po czym poszedł po ciebie.
Wiktoria mam ten.
What the fuck?
Już lecę do fula.
Chyba się nauczyłeś trochę grać?
Oj, sorry.
Tak, trochę się nauczyłem.
Pośpieszyłem się.
E, On teraz stoi aktualnie w miejscu.
Uwaga!
Ale ciągle za mało.
Czemu? Ubezpieczam.
<laughs>
Bumcie! Na ryj! Uciekajmy!
Ty już dawno w D B D nie grałeś?
<laughs>
No właśnie, tam coś tam widziałem po Steamie. Dawaj stream z oglądania T V. Kurde, ale to byłby stream.
Nie znajdzie się! Poleciał w inną stronę Anamisu. On nie widzi śladów krwi! Chodź tu. Już jest. Osłaniamy.
Jak zrobisz tego gena, co teraz walisz i uciśniesz achievement, dostaniesz. Na customie też dostanę? No to nie dostanę tego achievementu. O. mister Vezray, is that you? Skoczył do ciebie?
Czekaj, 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 czekaj. Tak, skoczył. Dawaj, dawaj, spadnij się, spadnij się, spadnij się! <laughs> Ja mu uciekłem, nie. Ja mu uciekłem.
Ale nie wiem, czy oślepienia mimo wszystko nie dostał.
Nie, mi weszła ta paleta. <laughs> I to się nagrało. E, ja jestem u góry przy tych schodach, co schodziłaś. Schodziłeś, nie wiem.
Biegnę z powrotem.
Nie wiem, kto to był.
Zielony jest ślepy.
To twoje jęki.
Jest.
Oficjalnie uważam, że zielony jest ślepy.
Żyje.
Wystarczyło tylko, żebym delikatnie skręcił. Musisz to robić, jak ma łapę na wysokości głowy, a nie niżej? Ale robiłem na wysokości... Poczekaj, łapę? Na wysokości?
Ej, ja uciekam z tym! Podwaliłem mu Bobasa.
Wydawało mi się, że na głowę idealnie robiłem. Ty, my tej ruiny w końcu nie zniszczyliśmy.
Ja mówiłam wam, gdzie jest świecący totem.
Zdecydowanie niżej i za wcześnie. No ta...
Spas! Dobrze, paleta.
No i leżę.
No ale dobra, paleta przynajmniej.
Wiktora wypuścić.
Dobra, nie ogarnął, że ja tu stoję i się leczę.
Boże. Wiem, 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 no będę oglądał i ogarniał powoli, jak to się robi. Czy on robi jakiś challenge typu wieszam raz akularta i przegrywam grę, czy co?
Możliwe. Boże, on cię zgubił! On cię zgubił! Spokojnie, nie musimy tak bardzo się pieszyć. <laughs> Ja cię wyleczę. On i tak nie ogarnia, co się dzieje wokół niego. Uwaga! Przyjmuję hita, uciekaj.
Żebyście wiedzieli, co aktualnie robię.
<laughs> Żebyś ty widział, co my zrobiliśmy. Hop.
Nie masz coś siły dzisiaj? Ja tam...
O Boże, ale mnie cofnęło.
Ja tam oglądam sobie telewizję. Jak się z tym czujecie?
Tam ludzie! Leczenie mi się skończyło.
Powiem ci tak, Amany, trzeba sobie znaleźć jakiś cel w życiu. Poszukać. To się wtedy przestaje nudzić.
Weźcie, zdejmijcie kubulkę.
Ściągam. W sensie idę ściągnąć. Ale od razu mnie podlecz, bo ja mam końcówkę. Podlecz mnie, bo ja mam końcówkę.
Gdzie jesteście?
Dobra?
Release, girl.
Dzięki.
I'm going to fire my gun now, and the bullet will rip through your lungs before it hits the maggot vampire's heart.
Uciekajcie. Uciekajcie, ja po niego idę.
Do you want to come with me? I can't force you into this.
Czekajcie.
The decision has to be made of your own free will.
Ja leczę kubulka.
Idzie do góry, nie idzie do góry.
So make the choice.
Krąży wokół mnie.
H O S S zero
Boże!
Idzie do góry, dobra.
zero trzysta dwanaście podkreślenie Lailili został Helsing Crew.
X D.
Release, girl. I'm going to fire my gun
Wylale
Poszedł na dół.
now, and the bullet will rip through your lungs before it hits the maggot vampire's heart.
kręcicie.
Do you want to come with me?
Stoi się na mnie gapi, co za fajfus.
I can't force you into this. The decision has to be made of your own free will.
Za tobą.
Cyk.
So make the choice.
H O S S zero zero trzysta dwanaście podkreślenie Lilil został Helsing Crew.
Pogu, pog. Powinien działać pog.
<laughs> Oj, zielony, zielony, zielony. Ja mogę powiedzieć, jak ja łazić całe życie.
O, teraz zadziałał. A jeden generator nam został.
Jeszcze ani jednego nie dotknęłam.
Kurde, to tak jak ja w tamtym meczu.
Właśnie, just do anything.
No, trzeba dobrze wpisać.
I escape with... With her
Lecisz? Papa. W ogóle bot chyba ogarnął, jak zrobić, bo dokładnie ten sam bot już mnie alertuje piąty czy szósty raz. I tylko odklikowuję, że daje obserwację i... Weź go, Janusz, zablokuj czy coś. O, siema.
Janusz, zablokuj. Ja to z jego dzieciakiem łażę i uciekam.
Albo Diablo, jak możecie.
Za to powinien być Nobel. Idę do góry. <laughs>
O, a, a na misu tu jest gen.
E, gdzie? Aha.
A nie, nie wierzę w to. Uhu. <laughs> Ale i tak to było piękne. I nikt mi tego nie powie, że nie.
Nie wiem. Nie widziałem.
Wiesz, ja całą drogę się ganiałem z jego dzieciakiem.
To...
A teraz mnie bije.
To...
<laughs>
Dobra, Kubulek ściągniemy, zrobimy gena.
Co, dzieciaka ci ukradłem i teraz chcesz się zemścić? <laughs> Uważajcie przy ściąganiu mnie, bo jesteście na hita wtedy.
Już. Ja muszę podejść, bo muszę odebrać.
Jedna osoba, żeby mnie ten... Bo jak jedna osoba mnie ściągnie, to jest na hita wtedy. I to chodzi o to, żeby mnie ściągnąć i nie, nie ryzykując ten. Fajnie aby... O, właśnie. Odbiegnij jak najdalej. Widzicie. No jedna osoba, no. Nie
Potrzebuję zaraz chwili, bo mam jedzenie.
Dawaj, dawaj, dawaj. O Boże. Czas mi się kończy. Ludzie, czas mi się kończy. No bez jaj! A dobra, trafił.
No, miałam borrow time'a, więc...
Zróbcie tego gena, a ja idę odebrać jedzenie.
Ja spierdzielam, póki jeszcze mogę cokolwiek zrobić. Ja pierdzielę, to wygląda jak totalna papega, ja go nie mogę zbić. A on nie może mnie ten.
Pamiętaj, że gdzieś się zaraz może... No właśnie.
Dobra. Wyleczę się. Spokojnie, nikt nie musi tu iść, ja sam ucieknę.
Dobra, jestem safe. Ale on do mnie nie idzie, zostawi tu Wiktora i poszedł sobie w pizdu. Gdzie jest jeszcze jedna osoba, bo nie widzę was wszystkich.
No my skończymy szybko generator.
Luz, mogę sobie pode- mogę sobie poleżeć. <laughs> W razie czego mam jeszcze do, do wstawania. O, idzie, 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 cześć.
Dobra, jestem. O tej.
I bum na ryj, paleta na ryj! Otwierajcie bramy szybko! Bo wezmę jest w potrzebie.
Ciekawe, ile alertów dostał zielony.
Czy on się znowu w Kidosa zmienił?
Chyba tak.
Widzę tego Kidosa.
To mam paletę, ale spokojnie się wyleczę. Bo ja cię tam szybciej niż ty mnie.
Dasz radę?
Tak, dam radę uciec.
Dasz radę na tej palecie uciec?
Tak, dam radę.
Dobrze, bo jak coś mam latarkę gotową.
Już uciekłem. On wie, co się stanie! On wie, co się stanie! Otwierajcie bramy!
Jest już otwarta.
Otwierajcie bramy! Otwierajcie bramy! Bramy róbcie!
Ale jest już zrobiona.
Przez bramę nie uciekniesz z Wiktorem. A teraz skoro wziąłeś Wiktora, mamy jeszcze większy problem. Bo nie żyje. Bo przyjąłeś Wiktora. Jej. I tak nie powiem, że to nie był ładny mecz. Ten moment. Tylko problem był taki, że ja bym bez problemu uciekł, tylko ja nie wiem, gdzie są bramy. Nie dasz rady, co ty. Ale mi i tak warto. I tak było warto.
Ale starałem się.
Do tego, co widziałem, co mu zrobiłem, było warto. Trzeba było po prostu poczekać, ja bym sam uciekł. Bo ty przyjąłeś Wiktora i on od razu tą dużą ruszył. Ja nie mogłem wtedy uciekać. Bo nie miałem gdzie, bo wszystkie użyłem na niego.
<laughs> Chciał na mnie skoczyć na koniec.
Widzę właśnie.